Jeśli mi się nie uda tego zrobić w odpowiednim czasie, no to koniec. Larcia może sobie pożegnać z życiem. Ale na szczęście jest takie coś jak save. Tak, nie pociągnąć dwa razy, bo znowu przegram. Dobra, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Jej. Jej. Jeszcze nie tu? Tu. Dalej. Lara naprawdę nie ma czasu. Chyba zrobiłam dosyć obrót. Dobra. Zdążę, proszę, powiedzcie, że zdążę. Nie! Nie wahaj się, Larcia. Nie wahaj się. Nie, nie. Jej. <laughs> Radość. Ta. Ja to mam od, od po Mikołaju. On też tak robił. <laughs> O ja. Ktoś mnie chce zaatakować, to ja jestem tu. <laughs> A teraz się tam drzwi otworzyły. O Boże. Jak człowiek łatwo traci chęci do tej gry. Źle biegnę. Czy ja mam wrażenie, czy ktoś tu chodził? Kiedyś. Dawno. Nie dziś. Ciekawe, czy będę miała tu wszystkie sekrety. Hm. Tak, to jest bardzo interesujące. O nie. Nie. Nie lubię tego momentu. Bo on mnie wnerwia. No, zapraszam. Panów specjalistów do mnie. Co myślą, że są najlepsi. Aha, to już jest z pałką. O nie, dobrze, nie, dobrze. Jestem w samym centrum. No, tak, już, fail. Ups. A no, ups. Pokonało mnie dwóch wieśniaków. Miałem wieśniacką broń. Ale nie, ja się nie dam. Ja mam Uzi. Już się nie dam. Dobra, biegniemy. A tamte drzwi się nie otwierają? Yy, znaczy tutaj? No. One się tam później otworzą. Gdybyś przeszła raz Tomb Raidera, gdy ci pożyczyłam, to byś wiedziała. Oj, oj. No oj, oj. Ale przynajmniej widzę, jak grasz. No. Jak może kiedyś będziesz miała chęć na przejście Tomb Raidera, to będziesz wiedziała przynajmniej, o co w nim biega. Coś weszedł? Nie, no drzwi zamknęłam. Dobra, nieważne. Ja mam Uzi, a wy jesteście martwi. Hehehe. Co? Ha! Nie podskoczycie larce. Podnieś to.
A ty coś masz, kuternogo? Oczywiście, że masz. Apczenie, dziękuję. <laughs> Szkoda, że psy nic nie zostawiają. A gdzie bym miał to schować? No nie wiem, na przykład w obroży? A, i tu mamy, mamy kolejną broń, zdobędziemy. I ja sobie zapiszę. <laughs> Bo coś czuję, tego nie przeżyjemy. <laughs> Oj. Nie no, najpierw biegnę po broń, bo mi się nie opłaca. Tu jest, pod samą ścianą. Jej. Jeszcze naboje nawet do tego, patrzcie, tu nawet nie wiedziałam o tym, że naboje jeszcze. Dobra, udało się. Dobra, to ja poczekam, aż się z- zajara. Jakie fajne palniki. O, już się zapaliło. I mam swój piękny palnik. Dobra, no weź to pociągnij tą dźwignię. Dźwigienkę. By to dziś Wentel powiedział. Jakie jesteśmy wiochmenkami, powiedział. <laughs> Ty tak powiedziałaś. Ja tak powiedziałam. A jesteś koło mnie i mnie nie poprawiłaś, więc my tak <laughs> powiedziałyśmy. A my jesteśmy szurnięte.
Poprawka ty.
O, o Boże. Jasne, że ja. Jej! Tak jest tu puste pole. Kiedyś się zastanawiałam, czy tutaj czasami sekret nie jest ukryty. Ale nie, tu nic nie ma. Tam są tylko źli ludzie. Ciekawe, czy mi płynnie nagrywa. Hmm. Bo wczoraj to nawet, nawet mi nagrywało, ale wczoraj coś w ogóle z grafiką zrobiłam, co mnie dziwi.
Jak z grafiką?
No nie wiem, no nacisłam te F jeden i potem F dwa, żeby to powrócić. I Boże święty, jakaś trage... tragedia. Mam wrażenie, że coś tam było, ale nieważne. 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 Dobra, mamy jakąś płytkę, jak do komputera. Utykamy ją. Otwierają nam się drzwi. A za drzwiami kto jest? <laughs> Nieważne. Jestem wredna i wam nie powiem. Halo? No dobra. To był twój błąd, Lara. Teraz cię zjara na popiół.
O, jest, harpun gun. <laughs> A jednak nie było wcześniej. <laughs> Tak gra na kody. Jest, mamy harpuna. Pokażę wam. A co tam? Zobaczcie, jaki piękny, sexy. A no i ta broń. Nasz, tak jakby duża broń. M szesnaście. Ty masz apteczkę. No i te z ogniem też nic nie zostawiają. To jest troszeczkę też takie lamusowate. Ej, bo ja się zawsze bałam tego rowu tutaj. Czy tego rowu, tutaj tej wody, bo... A nie, tam jest drugi sekret. Nie, to tam dalej się bałam. To jeszcze nie. Czyli się bałam, ale tak jakby się nie bałam. <laughs> Wiem, dziwna jestem. Dobra. Co ten pstryczek nam zrobił? Już wam mówię. Otworzył drzwi, gdzie są... Gdzie jest tamta dwójka. Nie wiem. A może nie, nie no po co? Coś mi tu nie gra. Mi się wydawało zawsze, że tamte drzwi... No dobra, nieważne. Może mi się pokręciło, z dawno już grałam. Zbyt dawno grałam. Mamy drugi sekret. Podnieś go. Dziękuję, Larcio. Dobrze, wynurkujemy się. I za chwilę płyniemy dalej. Tylko gdzie to było? A, tu, dobra. Pilnować czasu. Masz stoper? No. Ile jest? siedem trzydzieści siedem. Okej. To nie tak źle. Ciemno tu. Klaśnie. Mm! Gdzie? Jeszcze dwóch. Ty może trzech. <laughs> No nurkuj. No chyba jak ktoś, żeby cię zabili, to macie przegrąbane, chłopaki. Zaczynam się poważnie zastanawiać, co ja w tej grze robię. Hmm. Jacy oni dziwni. Najdziwniejsi są ci pod wodą. Nie strzelaj do niego, Larcia. Może to być twój błąd, bo już nie podniesiesz tego, co on ma. Jej, udało się. Dobra. O, teraz wam pokażę, o jaki, o jaki rów mi chodziło. Tam. Tam nie wiadomo, co jest. Zawsze się bałam. Tak masakrycznie. Dobra, nieważne. Na co ja patrzę. Tracę tylko czas. Bo jak będzie dwanaście trzynaście minut, to mi powiedz, okej? No. A, bo ja sobie się skapnę. Teraz te drzwi się otwierają. A, widzicie, takie klocki. Myślę układają.
Nie patrzeć w dół, nie patrzeć w dół. No jeszcze jeden! Tego się nie spodziewałam. Ja tu mówię nie patrzeć w dół, a tu mi jakiś lachon wychodzi. Mówię, e. No, dobra, widzę go. Na szczęście. Jej. <laughs> Ja myślałam, że tylko tu jest dwóch. No ja też, bo tak było widać, nie? No masakra. Taka podpucha. Bo się narodził skądś. Cwaniaczek. Cwaniaczek. Ale ja byłam sprytniejsza. Zabiłam go. Okej, bo teraz będzie grundo. <laughs> Dobra. Oj, zeszłam poniżej tysiąca. Dobra, trochę automatów używamy. Zaraz, <laughs> one są dłuższe od niej. Dobra, nieważne, zostawiam cię na deser. Nara. Aptenia! Aptenia! A ty coś masz? Dziękuję, do Uzi. <laughs> Dobra. No wejdź tu, Larcia, proszę cię, dziękuję. Co tu mamy? Mm. A, tu jest dźwigienka, widzę. Co ona nam takiego dobrego, milszego zrobi? Aha, przestawiła to. Dobra, to sobie save'nę. Na, na, na. O, mam nadzieję, że w trzech partach się wyrobię. Tego dużo nie ma za bardzo, no. Miejmy nadzieję, że tak. Że się wyrobię. Nie chcę kolejnego robić partu. Korytarz ukryty. Jak kiedyś pierwszy raz grałam, to nie wiedziałam, że w ogóle takie coś tu jest. No, teraz się to podniosło i był taki pusty plac. I musimy tam iść. dwanaście minut. A, dobra.